Z racji, że to się drugi raz nie powtórzy, a pamięć bywa ulotna, muszę to nagrać.
Może tu jest twardsze.
Dawaj no.
Nie? Muszę opatentować.
Kolega Marek Lisiecki mi wysłał płetwy.
No to porządne ci jest.
Ładnie mi wysłał. Ale że nie doszły, to takie jakieś za małe damskie ze snurkowania wziąłem. Czekaj, trytkę przełożysz?
Teraz na miarę będzie teraz.
O!
Wymierzyć.
Poczekaj, jak Kopciuszkowi.
<laughs> Tak śmierdzi.
<laughs> Pierwszy wylot na belika.
Pierwszy przymiar.
Pierwszy raz w życiu. Poczekaj.
Nie jesteś kurka księżniczką.
Przecież ja Kopciuszek pasuje. Poczekaj. Dawaj tu. O. Dlaczego? A, że tryta.
No.
Przejdzie tak czy nie?
Przeszło. Dobra.
Nie przeszło. Dobra, zła byle.
Teraz przeszło. Nie, ciągle dzięki.
To się nie może udać to.
Myślisz?
No. Myślę, że będzie Wiesman. Wyłaź z kościoła. Przyjedź po mnie.
A takie mają się sterczeć anteny?
To? No ja.
W razie jak ci spada.
Ty, a tu jest jeszcze dziura. Patrz, żeby nie szedł tak.
Słuchaj, a ja bym tu złapał.
O. Poczekaj.
Będzie dobrze.
O.
Będzie pan zadowolony.
Dawaj trytką. A może tu jeszcze... Ty, a może tu trytkę.
Ty,
Dawaj na wylot te. Tutaj.
A jeszcze zrobimy, dobra, najpierw tu. Patrz, ty się na tym nie znasz. Kurka, jak masz stopy wielkie, ty nie złapię ci.
Dwa razy.
Ty dwa razy, no tak. Na beton, będziesz spał.
To teraz kajakarz płynie, to teraz jak tirowcy jadą, to se siema pokazują. Teraz jak kajakarze płyną i belikarze to też.
Ty będziesz spał, że tak zrobiłem, że będziesz spał już. Zostaną na stałe.
Ty, przewierć mi tu jeszcze piętę. Poczekaj, żeby trytek starczyło. <laughs> Tylko mi biedny.
Będzie cię umierać.
To się nie może udać. Mamo, za to chciałem się pożegnać.
Chińczyki nie podglądali, bo kurde zaraz opatentują.
I dawaj. A może tu jeszcze jakoś... Ty, dobra, i przez to... <laughs> Mam jeszcze czucie. Poczekaj, dawaj to przez to. Tu, do tego. I to już musi być dobrze.
Tak?
No, poczekaj. Tylko że może przez...
Może teraz tu dziurę.
Co? No.
Co ty gadasz?
<laughs> Tylko proszę cię, weź mi ten buta.
Gdzie?
A, ty, bo mnie szmera.
Nie łykasz? Co ty gadasz?
Żartuję.
A tu wciągnęło kurka w gumę. Jasne, gwint. Tutaj podziurawimy, to wiesz co.
To? Przełożysz tak trytkę w życiu.
Co ty, ja nie przyłożę?
Jest. Ja jeszcze jedną, będzie mało. <laughs> Żeby belkę nie podrapał od spodu.
Co i tu? Tu chyba wiesz co, tędy pierdykniemy.
Dawaj byle gdzie, byle.
I tu na patencie.
To się nie może udać. A on teraz to czuję, że mi chłopie jakby pasowało, jakby stąd było. Chłopie. <laughs> Kopciuszek żył w dzisiejszych czasach, no na pewno by miał tak pantofle przymocowane. Dobra.
I druga.
<laughs> Poczekaj. Widzę, że 10 trytek na buta. Marku Lisiecki, dziękujemy, że nie, poczekaj, od razu gdzie, poczekaj, od razu pakiet, tylko ze swoich nie przejdziesz.
Dwa patytki. Aha, muszę przewiercić. Jest tu.
Tu, pięcie.
Pięcie było.
A ty nie masz lewych obrotów?
Teraz tak. I teraz tu.
I do Egiptu można jechać na rafę. Jeszcze nie, tu, tu i tyle.
Tak.
Czekaj. A ty masz jakie płetwy?
Ja mam zajebiste płetwy.
Już normalnie zakładasz i jedziesz?
Plastikowe, no.
Kurczę.
Tu.
Pytam Doroty, Dorota, nie mam jakiś płetw? On mówi, nie, na pewno wyrzuciłam. Patrzę, są.
Doroty to są może płetwy.
A może? Ty, bo one wchodzą tylko...
Na palce.
Poczekaj, tyle samo weszły co te? Tak.
No. Wciskaj panu.
<laughs> Panie pasują na pewno. Cierpną mi palce już czuję.
Co ty gadasz?
Dobra, dojdzie woda, to będzie poślizg.
Tak.
Tu było, gdzie jeszcze to było? Dawaj więcej.
Na razie tu.
Tak? Od spodu pięta. Poczekaj. Nie wiem, czy ja nogę wygnę.
Belika nie przyjdzie na
Dobra, a bo to się kameruje, zapomniałem.
Tak.
Dobra, wrócimy z wody.
Dobra.